Na początku próbowaliśmy adopcji.
Abbiamo inizialmente tentato con un'adozione,
Jednak adopcja we Włoszech jest bardzo skomplikowana i przypomina prawdziwy tor przeszkód.
ma le adozioni sono molto difficili in Italia, è un percorso veramente ad ostacoli.
Moja żona zaproponowała, abyśmy spróbowali sztucznego zapłodnienia. Ale trochę bałem się o jej zdrowie, nie znając procedury, i obawiałem się, że może to poważnie zagrozić jej zdrowiu.
La fecondazione artificiale, sinceramente, mia moglie me l'ha proposta, però io avevo un po' timore per le conseguenze sanitarie, non conoscendo la procedura, temevo che potesse fare dei danni alla salute tali da essere molto pericolosa.
Kiedy powiedziała mi o tej ostatniej możliwości, zgodziłem się i powiedziałem, tak, powiedzmy, że to w końcu sposób na posiadanie dziecka. Ponieważ zawsze z żoną chcieliśmy mieć dzieci. Żałujemy, że nie mogliśmy mieć ich naturalnie, i to wszystko. Skontaktowałem się z profesorem Antinorim w Mediolanie i spotkałem się z nim, ale potem miał pewne problemy prawne, profesor został aresztowany, i nic więcej nie zrobiliśmy.
Quando mi ha detto di quest'ultima possibilità, allora ho detto sì, questa è, diciamo, la via forse più facile per avere dei figli, perché mia moglie e anche io ci teniamo ad avere dei figli.
O macierzyństwie zastępczym dowiedzieliśmy się z gazety, kiedy zobaczyłem aktorkę Nicole Kidman, która gestem ręki uciszała ludzi, którzy nie rozumieli tej procedury ani powodów, dla których kobieta decyduje się na taki krok.
E
E quindi mi sono informata in internet e tra tutte le proposte mi sono soffermata sulla Biotexcom, perché mi ha dato proprio una sensazione di fiducia.
Szukaliśmy w internecie i spośród wszystkich opcji skupiliśmy się na BioTexCom, ponieważ ta klinika naprawdę wzbudziła nasze zaufanie. Dlatego postanowiliśmy rozpocząć tę podróż. Była to naprawdę płynna i wspaniała podróż, choć zaczęła się w czasie wojny, a zakończyła narodzinami dwóch pięknych bliźniąt. Jesteśmy w siódmym niebie ze szczęścia.
E di conseguenza abbiamo deciso di iniziare questo percorso, che è stato un percorso veramente lineare e stupendo.
Gdybyśmy nie mieli tej szansy na dziecko, mój mąż powiedział, umrę wewnętrznie, jeśli nie będę miał tego dziecka. Teraz mamy bliźnięta, więc jestem bardzo szczęśliwa.
no, non ho, anche se, perché innanzitutto so che le notizie che arrivano sono tutte notizie non precise.
Nie, ponieważ po pierwsze wiem, że wszystkie napływające wiadomości są nieprecyzyjne. Co więcej, szczerze mówiąc, moja mama przeżyła II wojnę światową. Z jej opowieści wiem, jak trudno jest w takich czasach, ale jednocześnie mówię sobie, że skoro moja mama sobie poradziła, to ja również mogę odnieść sukces.
E poi sinceramente mia madre ha vissuto la seconda guerra mondiale e in qualche modo dai suoi racconti so quanto possa essere difficile, ma nello stesso tempo ho detto, come è riuscita mia madre, posso riuscire anch'io.
Mój ojciec też walczył, nawet w podeszłym wieku. Kiedy byłem dzieckiem, przyzwyczaiłem się do jego opowieści o wojnie. Muszę powiedzieć, że nie było strachu. Jesteśmy oboje doświadczonymi podróżnikami, mamy spore doświadczenie w podróżach, a także w ocenie napływających informacji.
Mio padre, anche lui ha anche addirittura
Zawsze staramy się
Era molto
combattuto,
zrozumieć prawdę i nie
grande, ecco.
ha
Mio
wierzymy we
combattuto.
papà è stato, diciamo, un papà anziano perché ha avuto il figlio, diciamo, in una età e quindi ha raccontato molto al figlio di queste storie, ecco.
wszystko, co mówi propaganda. W każdym razie pracownicy BioTexCom zawsze bardzo szczerze i sumiennie mnie uspokajali, więc całkowicie im ufałam. Zawsze mnie uspokajali, więc nie wahałam się i czułam się tak pewna, jak tylko mogłam.
E quindi diciamo che
Muszę powiedzieć, że cała droga z BioTexCom była bardzo poważna i polecam zaufać im oraz być pewnym, ponieważ będą prowadzić Państwa krok po kroku.
Devo dire che il percorso con la Biotex è stato un percorso molto serio e affidatevi
Jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości lub problemy, pracownicy BioTexCom traktują ludzi z maksymalną powagą.
alla Biotexcom con fiducia, perché vi seguiranno passo passo nelle
Byłam bardzo, bardzo zadowolona. Zawsze mnie uspokajali.
vostre.
Niewiarygodne emocje.
Ah, un'emozione bellissima, veramente, un qualcosa di magico.
To naprawdę coś magicznego, jak magiczny moment, najlepsze, czego można sobie życzyć. Czuję się naprawdę kompletna i spokojna.
Lo definisco proprio un momento magico,
Nigdy, przenigdy nie wątpiłam, że dam radę wychować dwoje dzieci.
proprio il
Dziękuję. Dziękuję z całego serca. Dziękuję tej kobiecie, która naprawdę spełniła nasze największe marzenie. Gdybym nie miała dzieci, umarłabym wewnętrznie. A teraz mam nawet dwoje dzieci, które nam urodziłaś.
Po pierwsze, powiedziałabym im, że mimo iż rzeczywiście trwa tutaj wojna, to nie jest to wojna, która bezpośrednio dotyka ludności cywilnej, że tak powiem, lecz raczej wojna toczona na froncie.
Allora, innanzitutto io direi loro che nonostante ci sia la guerra, non è una guerra combattuta sulla pelle dei civili, ma è più una guerra combattuta al fronte.
Tutaj, na przykład w Kijowie, skutków niemal nie odczuwamy, ludzie są spokojni, spacerują po ulicach, wszyscy chodzą do pracy, nie widzi się tu wojny.
Quindi qui, ad esempio a Kiev, le conseguenze quasi non si avvertono.
To jeśli chodzi o wojnę.
La gente è tranquilla, la gente vediamo che gira tranquillamente per le strade,
Z prawnego punktu widzenia, nadal bym to polecała, ponieważ nie może to być nigdy uznane za przestępstwo. To naruszałoby naszą konstytucję, naruszałoby międzynarodowe traktaty dotyczące praw człowieka, a zatem Europa z pewnością interweniowałaby, aby skłonić rząd włoski do refleksji i zakończenia tych pseudomoralistycznych kampanii.
tutti vanno al lavoro, non si vede la guerra qui, se è dal punto di vista della guerra. Dal punto di vista giuridico io mi sento di consigliarlo comunque, perché primo non potrà mai essere considerato un reato, perché questo violerebbe la nostra Costituzione, violerebbe
I jeśli można tak powiedzieć, nie ma w tym nic złego. To jest akt miłości, a miłość z pewnością nie jest niemoralna. Nigdy nie widziałam, żeby mój mąż płakał i był tak wzruszony.
i trattati internazionali sui diritti della persona e quindi l'Europa stessa sicuramente interverrà in modo tale da far ragionare il governo italiano e smetterla con campagne di distorsione pseudomoralistica.
Naprawdę muszę powiedzieć, że jest w siódmym niebie. Widziałam, jak tuli dzieci i również je karmił. Widzę czułość, z jaką na nie patrzy, i jego szczęście. Teraz naprawdę wygląda jak tata, naprawdę. Nie mogłabym się spodziewać, że będzie tak szczęśliwy, to wszystko.
Ecco, io dico che è il più grande gesto d'amore che si possa fare, perché è un gesto d'amore che non viene solo dai genitori, ma viene anche da chi accetta di portare avanti una gravidanza per persone che non possono avere, diciamo, per il loro destino non possono avere dei figli.
Powiedziałabym, że to największy akt miłości, jaki może istnieć. Bo to nie jest tylko akt miłości ze strony rodziców. To także akt miłości ze strony tych, którzy zgadzają się nosić ciążę dla osób, które nie mogą tego zrobić same. Można powiedzieć, że los sprawił, że nie mogą mieć dzieci. Ale czasami los nie jest taki, jak się wydaje na początku. Naszym przeznaczeniem było mieć dzieci, i to się spełniło, nawet jeśli na początku wydawało się, że wszystko jest wbrew naszym życzeniom.
Ma talvolta il destino non è quello che appare, il destino è un altro. Il destino era che noi avessimo dei figli e
Musieliśmy pokonać długą drogę, ale ostatecznie osiągnęliśmy cel.
Anche se in apparenza sembrava che tutto andasse contro il nostro desiderio.
Nie tylko osiągnęliśmy nasz cel, ale zostaliśmy pobłogosławieni narodzinami bliźniąt.
Abbiamo aspettato, abbiamo dovuto fare un lungo tratto di tragitto, però alla fine la meta l'abbiamo raggiunta.
Dla nas najlepsze, naprawdę, to było to, czego pragnęłam najbardziej. Muszę powiedzieć, że cud się wydarzył dzięki powadze BioTexCom i wszystkim procedurom technologicznym, które są tu stosowane, ponieważ Ukraina to wielki kraj technologiczny.
Non solo abbiamo raggiunto la meta, ma siamo stati graziati dalla nascita di due gemelli.
Jestem nieskończenie wdzięczna BioTexCom i czuję, że mam prawdziwy dług wdzięczności wobec nich, wobec mojej surogatki, którą spotkałam, i która jest naprawdę wspaniałą osobą.
E per noi è il massimo, veramente era una cosa che in cuor mio desideravo tanto.
Będę jej zawsze wdzięczna za to, co zrobiła, za dzieci, które nam dała, i dziękuję Ukrainie oraz całemu narodowi ukraińskiemu.
E devo dire che il miracolo è avvenuto, grazie alla serietà.